Cześć, rodzinny doradca zdrowego stylu życia. W dzisiejszym odcinku powiem o temacie, zagadnieniu, które z punktu widzenia zdrowia, zachowania tego zdrowia, czy jeżeli już straciliśmy zdrowie, powrotu do zdrowia, w moim odczuciu jest jednym z najważniejszych tematów. Poza mózgiem, to jelita. Powiem dzisiaj o jelitach, o dobrym odżywianiu i o mitach, które krążą o właśnie odżywianiu i regenerowaniu jelit. Jest to bardzo ważne w aspekcie chociażby zespołu nieszczelnego jelita, plagi naszego dzisiejszego społeczeństwa. Jelita są nieszczelne, większość z nas z tego powodu choruje. Temat jelit to przeogromne, przeogromne zagadnienie, skomplikowane i złożone. Rolą rodzinnego doradcy zdrowego stylu życia jest upraszczanie tego tematu. Jest mówienie w sposób prosty, taki, żebyśmy to po prostu rozumieli, nie skomplikowany. Jak ktoś się chce uczyć medycznych, skomplikowanych tematów, idzie na medycynę. No właśnie to jest moją rolą jako rodzinnego doradcy. Tłumaczenie tego, co komplikuje internet, z drugiej strony mówienie tego, co nie mówią lekarze i w sposób jasny i klarowny, krótko powiedzenie tego, co jest sednem i wszystko. W związku z tym mógłbym teraz Państwu powiedzieć, pokazać tą puszkę i powiedzieć tak. W tej puszce jest najlepsza odżywka dla jelit. Powiedzieć, że to jest jeszcze powiązane z hasłem dr Paul Clayton, jelito grube, okrężnica esowata i wszystko w temacie. No ale tak się nie da. Z różnych względów tak się nie da. Pierwszy podstawowy jest taki, że Państwo mnie nie znacie. Drugi, są autorytety, nawet gdybym ja nim był, które znacie, ale też oczekujecie, że ten autorytet w jakiś sposób uargumentuje to, co mówi. W związku z tym muszę wykonać moją robotę. No to zaczynamy. Może jeszcze taki mały dodatek. To słownictwo naprawdę jest bardzo skomplikowane. Uczę się go, przekładam to tak, żebyśmy to wszyscy rozumieli, ale boję się, że się przy którychś wyrazach wysypię. To takie humorystyczne. 90% ludzi kompletnie nie rozumie, czym jest błonnik. Dlaczego błonnik? No bo mówimy, że błonnik odżywka dla naszych jelit. Co ludzie mylą z błonnikiem, a błonnikiem, proszę Państwa, nie jest. Otręby pszenne równa się błonnik, mit, nie. Ja tak myślałem. Kilka lat temu na śniadanko co robiłem? Jogurcik naturalny, do tego otręby pszenne, do tego jeszcze właśnie siemię lniane. Super śniadanko, super odżywiłem jelitka. Byłem szczęśliwy, że żyję w zdrowiu. Poszedłem pobiegać, wróciłem.